Siemaneczko moi drodzy widzowie. Dzisiaj jesteśmy w tym samym miejscu, na którym byliśmy na ostatnim filmie, co były dwa odjazdy naraz. Jak chcecie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, tutaj będzie link do tego filmu. Co, dzisiaj jest troszeczkę lepszy dzień. Przede wszystkim tak nie wieje. Przebija się trochę słoneczko. Zaraz wam pokażę. Jestem tutaj. O, soreczki za paluszka. Jesteśmy tutaj. Tutaj mam dwie wędeczki. Wędeczki pójdą w to samo miejsce, czyli tam. No jak widzicie, nie ma żadnej presji wędkarskiej. Jestem sam. Także jest spoko. Co wam mogę więcej powiedzieć? Zaczynamy łowienie. Zapraszam was na sklep wędkarski.pl. Zapraszam was do subskrypcji i zapraszam was do oglądania tego odcinka, bo może się dzisiaj sporo dziać. Mamy trochę więcej czasu, bo jest godzina jakoś 17:20, więc mamy troszeczkę więcej czasu jak ostatnio, więc się może uda coś fajnego podłubać. Już wam pokazuję, na co łowię. Tutaj mam swój miksik. Pelet 2 mm ochotka, pelet 2 mm od nasza cytrus, 6 mm od nasza cytrus i 2 mm miód. Wszystko jeszcze dodatkowo zasypiemy Sweet F1 od Sonubite. To są rzeczy, na które łowię. Na haczyk oczywiście standardowo Orange Rangers. No i to, co wczoraj zadziałało, kuleczka mojej własnej produkcji, to pójdzie na start. Także widzicie, znowu minimalistyczne łowienie. No to co, czekamy, rzucamy i zobaczymy, co się będzie działo. Tak jak już mówiłem, no pierwszy strzał, Rangersik. Żółty, przepraszam, pomarańczowy. Idzie do wody. Zakładamy kuleczkę. Fajnie się to sprawdziło. Mieszanka fajnie przygotowana, lepi się odpowiednio. Dałem trochę peletu 6 mm, aby przyciągnąć trochę tą większą rybkę. Mam nadzieję, że to fajnie zagra. Super jest zapach tej mieszanki, fajnie się to skomponowało. Pelet z paniereczką fajnie się klei. No i co? Kołowrotek jest zaklipsowany. Wiemy, gdzie mamy łowić. Kręcimy wędeczką i lecimy do wody po karpiszony. Nie ma co tam się bawić.
Cyk. Teraz lecimy z drugą wędeczką. Oczywiście dwie metody. Damy jakąś taką średnią kuleczkę. Ta kuleczka się tak świeci. O, ona jest pełna różnych mikro i makroskładników. Ona aż ma taki pyłek na sobie, jest bardzo bogata i bardzo fajnie wchodzą na nią karpie. Niestety jeden sygnalizator na tamtej wędce mi się chyba popsuł, bo piknął i już przestał pikać. Bateria na pewno jest dobra. To od razu mogę wykluczyć, więc chyba się po prostu zepsuł. Ale to jest taka typowa metodka, kijek do metody, więc będziemy patrzeć na szczytóweczkę. Mam nadzieję, że dzisiaj też tak karpiszony dopiszę jak ostatnio. Wczoraj po drugim koszyku zaczęło się brania, więc było naprawdę spoko. Powiem wam. Liczę dzisiaj na trochę większego karpiszona. Chciałbym złapać jakiegoś takiego troszeczkę większego kolegę. Nie ukrywam. No i lecimy z drugą metodą do wody. Trochę nieudolnie nabita, ale co tam. No poślemy bardziej tam. Kanał fajny. Właśnie o to chodziło. Jest. I wędeczki zarzucone. Zaraz na spokojnie naciągniemy zestaw. Tutaj też zaklipsujemy. Będziemy po prostu uważać. I tyle. Jedziemy. Czekamy na ryby. Mamy rybę. Siedzi coś. Szybko musiałem wypiąć klipsa. <laughs> Bo był klips. O, ale to chyba coś fajniejszego. Może troszeczkę większego. Udało się wypiąć klipsika szybko. <laughs> No. <laughs> Wariacik. Bardzo pulsacyjnie ciągnie, więc to na pewno nie jest duży karp. Duży karp idzie tempo bardziej.
Zaraz go zobaczymy. Nic dużego. Nie jest to duża ryba. Około może 3 kilo będzie miał, nawet chyba nie. Ale jaki ładny kolor. Jaki ładny kolor tego karpiszona. O, maluszek. Ale silne te karpie są tu. Jest, mamy go. Taki karpiszonek. Coś koło 3 kilo może. Nieduży, fajne branie. Agresywne. Piękna sylwetka karpia. Piękny pyszczek. O, zobaczcie, ładny karp. Piękne małuski tutaj z tyłu na płetwie. A wypuszczamy go i niech płynie po większe. Karpiczka wypuszczamy do wody. O, płyń po rodziców. O, poszedł. Piękny karp. Teraz założymy kuleczkę mojej produkcji z takim popkiem fluo. To jest chyba od... Czego to jest ten popek? Ten popek fluo jest od Meusa, truskawka, tak. Spróbujemy na takim zestawie. Fajnie się to prezentuje. Zobaczymy, jak to będzie działać. Udało się w końcu założyć tamten jeden pęk. No niestety, tak to czasami bywa. Tak jak mówiłem, taki popek truskawka fluo z moją kulką własnej produkcji. Zobaczymy, jak to zadziała na rybki. Chciałem złapać coś większego, jak już też chyba wcześniej mówiłem. Chociaż takie karpiczki też są fajne, sportowe, ale wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak to mówią. I człowiek by złapał coś lepszego, nie?
Niestety klips został ściągnięty, ale wiem, gdzie rzucałem, więc zaraz przerzucimy. Na tym Rangersie pomarańczowym dzisiaj cisza, więc zaraz może zrzucimy na jakiś żółty kolor albo coś takiego. Zobaczymy. Na drugą wędeczkę idzie teraz żółty Rangers. O, yellow chocolate. Zobaczymy. Może ten kolor bardziej dzisiaj przekona jakieś karpie. Jeżeli tam po dwóch, trzech, czterech rzutach ryba nie reaguje na jakąś tam przynętę, warto ją zmienić, nie? Wskazania są, jakieś tam były wskazania, no ale nie było takiego typowego brania, więc jak są obcierki, a ryba nie reaguje na jakąś przynętę, warto ją zmienić. Tak jest moje zdanie. Jest, siedzi kolejny karpiszon. Jest to ślisko strasznie z tego spadu. Znowu mi się wżerżnął. Znowu na moją kuleczkę. <laughs> Subcio. To moja kuleczka z truskawką. To gdzieś w tą stronę. Muszę go tu trochę podciągnąć. Mam już go tu blisko. No tak, mówię, nieduży, bo wali pulsacyjnie. O, jest. Mamy go przy brzegu. A się podbierak zahaczył. Jest. Nakryty. Zaraz wam pokażę. Taki karpiszonek. Nieduży. Bez tyjka. Na moją kulkę podbitą truskawkowym popkiem od Meusa Fluo. Wypuszczamy go do wody. Piękna barwa. Fajna rybka. Piękna jest. Idziesz do wody, mój mały. Jeszcze mi skaleczyłeś swoją płetwą. Ale trudno. Rana za ranę, jak to mówią.
Płyń do domu. Jest. Trzeci karpiszon. Czekaj, kochanie, bo mam trzeciego. Trzeci karpiszon na żółtego Rangersa. Wszedł. Ładne, energiczne branie. Mam nadzieję, że się nagrało. Ja miałem farta, bo dopiero co zmieniłem baterię. <laughs> Jest trzeci karpiszonek, żółty Rangers. I widzicie, tak jak mówiłem, jak nie mamy przez chwilę brań, po prostu zmienić kulkę na inną i od razu drugi koszyk i ryba się zameldowała. To samo miejsce, tylko drugi koszyk na żółtym Rangersie. Próbuję swoich fikołasków jeszcze. Zamiata ładnie płetwą. O, ten taki całkiem przyzwoity. Chyba większy jak tamte. Tak mi się wydaje, albo i może nie. O, jest. Ale jaki ładnie ubarwiony. Mamy trzeciego karpiszonka, ale zobaczcie. Chyba miał kiedyś złamany kręgosłup. Chyba ktoś go kiedyś źle potraktował. Ładna, waleczna ryba, ale zobaczcie, nie wiem, czy to widać na filmie. Jest uszkodzony. Ktoś go kiedyś źle potraktował, bidulka. No ale jest. Ten jest chyba najcięższy z tych wszystkich. Zobaczcie, jaki grubasek. Wypuszczamy go. Żółty Rangers wjechał. Szkoda rybki, ale będzie żył. Będzie sobie żył. Wypuszczamy go od razu. O, my go nie będziemy męczyć. Duży, duży podbierak. O, płyń do siebie.
Jak widzicie, moi drodzy widzowie, wpadły 3 karpie i 3 takie większe, więc koncepcja z dodawaniem peletu 6 mm zdała egzamin jak na razie. Jestem nad wodą jakieś 2 godzinki. 3 karpiszony wpadły, więc jestem zadowolony. Posiedzimy jeszcze chwilę, mam jeszcze może na 2-3 koszyki, może się jeszcze uda coś złapać. Także lecimy dalej z tematem, czekamy na rybki i trzymajcie kciuki, żeby wpadł jeszcze ten ostatni karpiszon, taki kończący dzisiejszy dzień. Jeszcze jeden. Mamy jeszcze jednego karpiszona. O! Jeszcze udało się. Już się pakowałem. Nie zdążyłem nawet kamery włączyć. Ale jest jeszcze jeden. <laughs> Jest. <laughs> Na żółtego Rangersa. Mam nadzieję, że to wszystko widać. Będziemy chyba musieli znowu podświetlić trochę monitor. Znaczy ekran, sorry. Dla was, bo już jest ciemno. Poszedł z klipsa. Więc odjazd był fajny. Ostatni karpiszonek i do domu. Ale też nic takiego chyba specjalnego. Gładziutko idzie w moją stronę. Teraz tak go prowadzę. Jeszcze chcę troszkę powalczyć. No ale nie ma takiej siły, żeby tutaj zbyt mocno ze mną powalczył. Już go nawet sam dokładnie nie widzę, bo jest dość ciemno. Chodź tu do mnie. Jest! Mamy go. Zaraz go pokażemy. Jest ostatni karpiszonek, nieduży na dzisiaj. Z tego miejsca chciałem zakończyć ten filmik. Dzięki, że zostaliście do końca. Dzięki za to, że oglądacie mój kanał. Trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą. Cześć!